Mm, Major. Gdzieś ty zgubił buta? Nie, no nie zgubił. Idź sobie, łapa zdrowa znowu. Około dwa tygodnie gojenia się rany i znowu Major może śmigać tak jak dawniej. Dobrze, że to tak szybko poszło. But już niepotrzebny, łapa zdrowa. Major w pełni sprawny. Ach, Major na pewno szczęśliwy. Znowu można skakać, kopać w ziemi, pływać i robić wszystko to, co przedtem. Pewnie nawet nie mógł zrozumieć, dlaczego ja nie po- pozwalam mu robić tych rzeczy. A może wiedział? No właśnie. Skoki, polowanie na myszy i tym podobne rzeczy wróciły do normalności. Długie spacery bez względu na powierzchnię. Major, chodź tu. Nie chowaj się tam przed kamerą. I woda, woda, nareszcie woda. Wreszcie nikt nie zakazuje Majorowi wejść do wody. Nawet jeśli to taki mały potok. Mokry Major, szczęśliwy Major. Zadowolony i zdrowy w pełni znowu. Psie pomysły na zabawy. No chodź. Więc raz jeszcze w imieniu Majora dzięki za życzenia zdrowia. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.